Hejka, tutaj Marta z Codziennie Fit i witam Was na treningu dla mega początkujących bez żadnej kondycji. Ten trening świetnie sprawdzi się także dla osób z dużą nadwagą, nie zawiera podskoków, jest całkowicie bezpieczny i przede wszystkim będzie dla Was przyjemny i pomoże zbudować fajną kondycję i lepszą sprawność. Do wykonania treningu będzie Wam potrzebna woda, dobre nastawienie i to wszystko, bo całą resztą zajmę się ja. To co? Zaczynamy! No dobra, no to czas zacząć nasz trening i standardowo każdy trening powinniśmy zacząć od rozgrzewki, więc zaczynamy od marszu w miejscu. I teraz kilka ważnych rzeczy, o których powinniście wiedzieć, jeśli maszerujecie. Jeśli wydawało Wam się, że nie ma żadnej filozofii w marszu, to się grubo myliliście, <laughs> ponieważ w każdym ćwiczeniu ważna jest też nasza postawa i tego też Was będę uczyć w trakcie treningu, więc prostujemy się. Potem otwieramy klatkę, czyli kierujemy barki do tyłu. O, dokładnie. Klata do przodu. Lekko napięty brzuch. Ręce pracują jak przy bieganiu. Przód i tył. Zgięte w łokciu. Głowa dumnie wyprostowana. Super. Głęboki wdech nosem. Wydech ustami. Staramy się maszerować energicznie. Raz, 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 raz. Dobrze. Rozgrzewka jest potrzebna, żeby dobrze przygotować ciało do całego treningu, ale też właśnie, żeby trening przyniósł lepsze efekty. Te ciało musi być rozgrzane, zapobiega też kontuzjom i sprawia, że po prostu jesteśmy gotowi na dalszy ruch. Znowu prostujemy się jeszcze bardziej. Super. I teraz jak górę mamy opanowaną, skupimy się na nogach, kolana wysoko. Angażujemy wtedy bardziej nogi, biodra i ręce. Super. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i ręce góra, hop, wracasz, hop, wracasz, hop, wracasz. Jeszcze trochę. Uśmiech na buzie, bo włączy się ten trening. Może to jest wasz pierwszy trening w życiu, albo pierwszy trening po długiej przerwie, albo już któryś trening z mojej kolekcji Starter, bo trochę tych treningów jest na kanale. Nieważne, skupiamy się na następnych minutach i dajemy z siebie wszystko. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni. Zobacz na mnie, nogi szeroko i robię taki akcent stopą. Zobaczcie, dotykam sobie maty, hop, hop paluszkami i jednocześnie lekko uginam kolana. Ciężar ciała przechodzi z jednej nogi na drugą. Możecie sobie wyobrazić, że tu jest wielka kolumna, ok? Wielka kolumna. I po dwóch stronach dzieje się coś ciekawego. Więc chcecie zajrzeć. Jedna strona, druga, jedna, druga. To jest dokładnie ten ruch. Zobaczcie, że w środku lekko zginam biodro. Hop, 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 hop. Jeszcze osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Cały czas robimy to samo. Dodajemy krążenia ramion w przód. W ten sposób szeroko, mocno angażujemy barki. Oddychamy. Jeśli pojawiła się u Was lekka zadyszka, to dobrze. Na tym polega też rozgrzewka. Ma być lekka zadyszka, ma się podnieść tętno. Nawet niektórzy mogą się już zmęczyć. To jest jak najbardziej ok. Nie ma co się zniechęcać, właśnie o to chodzi. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Zostajemy. I ręce do tyłu. Hop, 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 hop. Jeszcze trochę. osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Przechodzimy do marszu. Prostujemy sylwetkę. Mi tętno już troszkę podskoczyło. Jeśli Wam też, to bardzo dobrze. Cały czas maszerujemy. I teraz z tego marszu prawa noga, zobaczcie, skupcie się. Prawą robię krok, prawą wracam. Prawą krok, prawą wracam. Łapiemy razem. Hop, wracamy. Prawa, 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 prawa. Hop. Lekko zegnij nogi w kolanach i w biodrze. Cztery, trzy, ręce pracują. Dwa. Ostatni raz, zostań w marszu. To samo robimy na lewą. Pokazuję, lewa i lewa wraca. Trzy, dwa, jeden i hop. Wracamy. Hop. Wracamy. Hop. Wracamy. Hop. Wracamy. Jeszcze trzy, dwa, jeden. Marsz. Głęboki wdech. Wydech. Gratulacje, ukończyliście właśnie pierwszą część treningu, czyli rozgrzewkę. Zaczynamy blok numer jeden.
W bloku numer jeden mamy ćwiczenia. Każde z ćwiczenia, każde z ruchów powtarzamy po sobie jeszcze raz. Robimy je przez trzydzieści sekund, przerwa i znów przez trzydzieści sekund dopiero przechodzimy do kolejnego ruchu. Wszystkie ruchy będę pokazywać i teraz zaczynamy od marszu. I przyzwyczajcie się już, że kiedy coś tłumaczę, warto wtedy maszerować i cały czas być w ruchu. Wy maszerujecie, ja pokazuję pierwsze ćwiczenie. Robimy kopnięcie, kopnięcie, cios po skosie, cios po skosie, kop, kop, cios, cios, ok? To jest pierwsze ćwiczenie, powtarzamy je dwa razy. Uwaga, trzy, dwa, jeden, lecimy. Kop, kop, skos, skos i znowu kop, kop, skos, skos. Raz, raz. Kiedy robicie kopnięcie, jeśli dopiero na przykład zaczynacie ćwiczyć, nie ma problemu, żeby ono było niżej, ok? Nie musicie robić hop, hop, w ogóle jakieś kung fu, panda, nie wiadomo co. Można zrobić lekkie kopnięcie i z czasem zobaczycie, że noga będzie szła coraz wyżej. Luz, maszerujemy, wszystkie przerwy zrobimy sobie w marszu. Jeśli czujecie, że musicie stanąć, stajemy, bierzemy łyk wody i wszystko jest git. Robimy jeszcze raz to samo. Zobaczcie, pierwsze powtórzenie już za wami. Szybko minęło. Jeszcze piętnaście sekund. Ja biorę szybki łyk wody. Warto właśnie pić w trakcie treningu. Pamiętajcie o tym. Najlepsza jest zwykła woda. Trzy, dwa, jeden. Lecimy. Kop, kop i po skosie. Pięść jest za-, zaciśnięta. Robimy takie ciosy po skosie. Hop, hop. Jeśli gdzieś tam ręce idą jeszcze nie w tą stronę <laughs> i widzicie, że robicie zupełnie inaczej niż ja, nie przejmujcie się, to z czasem przyjdzie. Jeszcze trochę. Raz i raz i hop, hop, raz, raz. Luz. Maszerujemy, odpoczywamy, jest to przerwa. Pokażę kolejne ćwiczenie. Prawa noga będzie szła do tyłu, na, do, do zakroku. Hop, obniżamy się. Jeśli mamy problem z kolanami, można położyć nogę na ziemi. W ten sposób i tylko będziemy robić ciosy. Wytrzymujemy w tej pozycji. Jeszcze troszkę czasu mamy, więc maszerujemy. Uwaga, noga do tyłu, prawa. Obniż się i lecimy. Ciosy. Staramy się robić to szybko.
I tak kierować rękę, jakbyśmy rzeczywiście mieli jakiś cel przed sobą. Ok? Czyli mocno chcemy w coś uderzyć, może tu pracować całe ciało jak najbardziej, a staramy się mieć napięty lekko brzuch. Trzymaj, trzymaj, jeszcze troszkę. Ostatnie pięć sekund. Trzymaj do końca, damy radę i luz. Marsz. Będziemy robić to samo na drugą nogę, czyli teraz lewa noga do wypadu, zostajemy i cios, jeśli jest za ciężko, pamiętajcie, że zawsze możecie położyć nogę i z tej pozycji robić ciosy. To, co jest ważne jeszcze w wypadzie, mam jeszcze chwilę, to Wam pogadam. Kiedy robimy zakrok do tyłu, obniżamy się w dół, czyli nie idziemy tak, tylko tak. Dlaczego to jest ważne? Uwaga, noga i start. Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że wtedy nie ma takiego nacisku na kolano. A nie chcemy przecież naciskać tego kolana, chcemy zaangażować nogi. I pośladki. Lecimy, dawaj, dawaj, cały czas trwa ćwiczenie. <laughs> Jeśli dopiero się zorientowaliście, to trzeba dołączyć. Jeszcze dziesięć sekund. Pilnuj postawy prosto i pamiętaj, ciało w dół, nie do przodu. Luz. Wstajemy, maszerujemy. Głęboki wdech. Wydech, można napić się wody. Kolejne ćwiczenie. Dotykamy prawą ręką maty i wstajemy. Ok? Hop, hop. Zobaczcie, że ja nie zginam się w ten sposób, nie garbię się, tylko cofam nogę, jak jak biegacz do startu. Hop i wstaję. Uwaga! Lecimy. Hop. Góra. Hop. Góra. Jeszcze. Hop. Hop. Rób w swoim tempie. Jeśli robię za szybko, ok, olej to. Rób w swoim tempie. Hop. Cofamy nogę, wracamy. Kiedy się prostujemy, rzeczywiście prostujemy całe ciało. Tutaj buzia skierowana do przodu dumnie. W końcu robimy trening. Luz. Jeśli jest zadyszka, nie przejmujcie się tym, tak ma być. Jeśli pojawił się pot, zmęczenie, to też jest dobrze. W końcu po to jest trening. Przeżyjemy, damy razem radę. Pamiętajcie, jeśli możecie, maszerujemy, jeśli nie, można sobie stanąć. Co jest ważne, nie siadamy. Będziemy potem gorzej się regenerować. Nie siadajcie. To samo na drugą nogę, czyli teraz lewa noga i lewa ręka i do góry, ok? Lecimy. Hop.
Hop. Prostuj się, ładnie buzia patrzy do przodu. Prawa ręka też może pracować. Hop. Hop. Im więcej części ciała zaangażujesz, tym więcej kalorii spalamy i też bardziej wymagające jest ćwiczenie. To pomoże też budować kondycję. Hop. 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 Jeszcze troszkę. Luz. Zostało nam ostatnie ćwiczenie i po nim długa przerwa. Więc warto wytrzymać. Maszerujemy. Kolejne ćwiczenie, które będziemy robić, taki ćwierć przysiad, czyli tylko leciutko zginamy kolana i hop, do góry, hop, do góry. Czy to jest taki akcent, jakbyście chcieli usiąść na niewidzialnym, bardzo dużym krześle. Trzy, dwa, jeden, lecimy. Hop, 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 nic więcej. Wyobraźcie sobie, że coś was zaskoczyło, to jest takie wow, wow, to jest coś w tym stylu właśnie, lekki ruch w biodrach, nic więcej, bo nie chcemy obciążać kolan. Jeśli macie bardzo dużą nadwagę albo otyłość, można to robić na krześle. Siadamy na krześle, normalnym krześle, nie niewidzialnym i tylko ręce, ok? Zawsze możecie modyfikować. Luz. Głęboki wdech, wydech, uspokajamy oddech. Jeszcze raz to robimy i długa przerwa. I ponad połowa treningu za nami. Głęboki wdech, wydech. Jestem bardzo dumna, że dotrwaliście do tego momentu. Mnóstwo ludzi nie przechodzi dotąd, więc możecie być już teraz z siebie dumni. Za siedem sekund zaczynamy. Co jest ważne, żeby mocno wypchnąć pośladek do tyłu. Ciężar ciała może być lekko na piętach. Lecimy. Wtedy znów kolana nie dostają i e, bardziej utrzymują nas właśnie mięśnie. Ciężar jest na całej stopie albo na piętach, a nie na kolanach. Hurra, hurra, hurra. Zobaczcie. Cofam pośladek, tak? To jest ten ruch. Jeszcze. Hop, hop, hop. Przyspiesz do końca, zaraz długa przerwa. Trzymaj, trzymaj, trzymaj. Szybciej, szybciej, szybciej. Luz. Uff. Wdech nosem, wydech ustami. Sięgamy po wodę, odpoczywamy, nie siadamy. Jeśli musicie, stajemy po prostu, ok? Nie musicie chodzić w marszu, stójcie. Nic więcej. Jeśli mamy siły, można maszerować.
Zaraz zaczynamy drugi blok. Składa się też z czterech ćwiczeń. Każde powtarzamy dwa razy. Pierwsze ćwiczenie, które będziemy robić. Ręce ściskamy przed sobą. Prawa noga krok w tył, lewa noga krok w tył i ręce hop, hop, a nogi po bokach. Uwaga. Trzy, dwa, jeden. Lecimy. Prawa tył, lewa tył, hop, hop i hop, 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 hop. Jeśli już załapiemy, o co chodzi, robimy to szybciej. Hop, hop. Oddychaj. Wydech, wydech. Wydech, wydech. Można głośno oddychać, to nie jest żaden wstyd, to jest normalne podczas treningu. Oddychaj, oddychaj. Luz. Maszerujemy. Zrobimy jeszcze raz to samo. Zaczniemy teraz od lewej nogi. Żeby było na pewno porówno, wiecie, o co chodzi. Spokojnie, jeszcze dużo czasu. Można wziąć głębszy wdech. Wydech. Bardzo dobrze. Uśmiechamy się, cieszymy się, że tyle treningu już jest za nami i nam idzie super. Uwaga, lewa noga. Lecimy. Hop, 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 hop. Raz, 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 raz. Dobrze, staraj się trzymać rytm. Jeszcze troszkę. Staram się nie garbić. Zobaczcie, że ja cały czas próbuję patrzeć Wam w oczy. Nie chowam głowy. Stop. Maszerujemy, nic więcej. Pokażę kolejne ćwiczenie. Stajemy na skraju maty. Jeśli mamy maty, to może być ręcznik. Ręce do góry, lekko zginając kolana. Będziemy przechodzić do pozycji deski i wracać z powrotem. Nic więcej. Jeszcze sześć sekund. cztery, trzy, dwa, jeden. Lecimy ręce w górę i teraz lekko zginamy kolana, powoli przechodzimy do deski i od razu wracamy do góry. I góra. I znowu. Lekko ugnij kolana. Hop. Jak już jesteśmy w pozycji deski, staramy się, żeby dłonie znajdowały się pod naszymi barkami. Jeśli damy je za bardzo do przodu, to nie będzie dobra pozycja. Uczymy się od razu prawidłowych nawyków. I góra. Trzymaj do końca. Luz. Powoli wstajemy. Marsz. Uwielbiam to ćwiczenie, bardzo często je daję w swoich treningach, bo angażuje całe ciało, jednocześnie wzmacnia, ale też jest takim ćwiczeniem cardio. Można się przy tym zadyszeć trochę i też serducho zmusić do pracy. Maszerujemy sobie. Ręce pracują.
Za pięć sekund zaczynamy znowu i zostaniemy potem na macie. Lecimy, ręce góra, zginamy kolana, deska, wracasz. Robisz w swoim tempie, zrobisz jedno powtórzenie w trakcie, spoko, zrobisz więcej, jeszcze lepiej. Ścigamy się tylko z samym sobą. Te ćwiczenia nie mają być frustrujące. Macie potem czuć satysfakcję. Jeszcze troszkę. Trzymaj, trzymaj, trzymaj do końca. Luz i od razu kolana na matę. Ułożymy się na swojej lewej stronie. W ten sposób. Łokieć pod barkiem. Ręce na biodrach. I teraz będziemy podnosić prawą nogę i wracać, nie opuszczając jej. Cały czas noga będzie w powietrzu, ok? Czyli tak, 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 tak. Pracę poczujemy w pośladku i w nodze. Teraz można też odetchnąć. Uwaga! Lecimy. Góra, dół. Nie odkładamy nogi. Zobaczcie, ona cały czas jest w powietrzu i cały czas pracuje. Jeśli czujemy, że tutaj jest przy ramieniu za duży ciężar, jest nam źle, niewygodnie, można się położyć. Ok? Nie ma tu takiego znaczenia. Można robić to ćwiczenie w ten sposób, można robić tak. Staramy się teraz zadrzeć palce na siebie, piętę skierować tam, luz, druga strona. Muszę Wam powiedzieć, że zaraz kończymy. Nie wiem, czy jesteście na to gotowi, ale jeszcze jakieś pięć sześć minut i koniec treningu. Głęboki wdech, wydech. I sobie czekamy spokojnie. Przerwy muszą być dłuższe, zwłaszcza w tych treningach dla osób, które budują kondycję. Uwaga! Lecimy. Hop! Nie odkładaj nogi. Bo dzięki tym przerwom jesteśmy w stanie się trochę zregenerować i jeszcze lepiej zrobić kolejne ćwiczenie. Dlatego ważne jest to, żeby o te przerwy dbać i jednak, żeby one były, ok? I podnosimy nogę, wracamy. Podnieś, wróć, podnieś, wróć. To jest świetne ćwiczenie i na pośladek, i na całe, całą nogę tak naprawdę. A mocny pośladek też nam się przyda, jeśli chcemy więcej ćwiczyć. Luz, odpoczywamy chwilę. Ostatnie ćwiczenie przed nami. Będzie to deska na kolanach. Na pewno widzieliście kiedyś ćwiczenie deskę. Wygląda ono w ten sposób. Plecy proste, napięty brzuch, ale jest to trening starter, dlatego nie zrobimy wersji pełnej. Zrobimy wersję, która lepiej nam się tutaj sprawdzi, czyli odkładamy kolana i trzymamy w ten sposób. Zaczynamy za pięć sekund. Ustawcie się już w pozycji.
I teraz tak, zobaczcie, co ja robię z biodrami. Biodra idą mi lekko do przodu, łokcie znajdują się dalej pod barkami, czyli tak jak w normalnej desce. Można sobie odłożyć w ten sposób ręce. Jeśli czujecie napięcie brzucha, robicie to ćwiczenie dobrze. Jeśli nie czuć napięcia brzucha, być może macie biodra wycofane do tyłu. Więc znowu, hop, przekładamy ciężar ciała do przodu, trzymamy. Luz. Jeśli robimy to dobrze, praktycznie od razu po przyjęciu postawy powinniśmy czuć, jak brzuch się napina. Ok? On wtedy pracuje cały czas w takim napięciu przez cały czas trwania ćwiczenia, bo nie puszczamy tej pozycji. Jest to bardzo skuteczne, żeby właśnie zbudować trochę siły na tym brzuchu i go wzmocnić. Więc jeszcze raz, łokcie pod barkami, kolana na macie i z tej pozycji będę biodra dawać do przodu. Lecimy, zobaczcie, biodra przód i trzymam. Nic więcej nie robimy, oddychamy sobie spokojnie. Skontrolujcie, czy ręce nie są za blisko ciała albo za daleko. Tak nie powinno być. Łokcie pod barkami to jest dobry wyznacznik. I trzymaj, trzymaj, trzymaj. Luz. Super. Głęboki wdech. Wydech. Jeszcze raz wdech. Wydech. Jeszcze nie uciekajcie, musimy zakończyć trening schłodzeniem. Czyli obniżamy wtedy tętno i uspokajamy trochę układ nerwowy. Kładziemy się na plecach i z tej pozycji na plecach przyciągamy kolana do siebie i się przytulamy. Ok? To jest przytulenie za dobry trening. To ćwiczenie pomaga rozluźnić odcinek lędźwiowy. Możemy się kołysać tak z boku na bok. Super, dobra robota. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Ok, odkładamy nogi, obracamy się na bok, kładziemy się całkiem na boku z wyprostowanymi nogami i teraz przyciągamy prawą ręką prawą stopę do pośladka. Kolano przy kolanie, wypychamy lekko biodro do przodu. Zobaczcie, to jest ten ruch. Hop, wypycham miednicę po to, żeby jeszcze doprostować mięsień z przodu uda i teraz on nam się powinien rozciągać. Jeśli już mamy jakąś elastyczność, gibkość, to nie jest wtedy takie mocne rozciąganie. Trzymamy. Ok, i teraz zmieniamy stronę. Musimy się obrócić.
Kładziemy głowę na ręce i znowu przyciągamy. Hop. Głęboko sobie oddychamy. Wdech, wydech, wypchnij biodro. Kolano przy kolanie. Cały czas zostajemy w pozycji. Ja na chwilę tylko wstanę, nie zwracajcie na mnie uwagi. Jeszcze raz głęboki wdech. Wydech. I powoli wstajemy z tej pozycji do pozycji stojącej. Nogi szerzej niż szerokość bioder, ręce do góry i powoli robimy skłon. Tyle, ile możemy, nieważne gdzie sięgamy. I w tym skłonie łapiemy się za łokcie i bujamy z prawej na lewą, z lewej na prawą. Szeroko nogi. Głęboki wdech, wydech. Jeszcze raz wdech, wydech. Powoli prostujemy się do góry. Super. Łapiemy dłonie z tyłu w koszyczek. Zobaczcie, jak już się złapiemy w koszyczek, ciągniemy ku dołowi. Hop. Lekko nam się wtedy otworzą jeszcze barki. I jeśli możemy, unosimy lekko dłonie do góry, tak żeby jeszcze nam się tu otworzyła klatka. Hop, to jest ten ruch. Hop. I tak sobie chodzimy po pokoju. Trzy, dwa, jeden. Głęboki wdech. Wydech. Gratulacje, ukończyliście dzisiejszy trening. Niezależnie od tego, czy to był wasz pierwszy trening w życiu, czy już któryś z kolei, wielkie brawa dla Was. Jeśli chcecie więcej takich treningów, to na kanale jest cała seria Starter. Tutaj gdzieś podlinkuję w kartach playlistę, sobie zobaczcie koniecznie. Nowe treningi pojawiają się w poniedziałki i oprócz tego wrzucam też dużo filmów na temat zdrowego trybu życia, więc jak chcecie być fit, to koniecznie zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco. Tam jest taki czerwony przycisk na dole pod filmem na pewno. Dajcie kciuka w górę, jeśli Wam się podobało. I co? Potreningowa piąteczka do Was leci. Dajcie znać w komentarzu, jak się czujecie. Hejka!